Wyciągnęłam karty na ten tydzień od poniedziałku 17 marca do piątku 21. Jak zwykle z prośbą, z intencją o przekaz, informację, zadanie, zrozumienie czego w tym tygodniu przed nami. I karty na ten tydzień to dziewiątka denarów oraz cesarzowa. Co jest interesującego w tych kartach, to że dziewiątka denarów pojawiła nam się również w poprzednim tygodniu, w poniedziałek, w zestawieniu z Królową Mieczy. W taki sposób. Królowa Mieczy zaprasza tę energię dziewiątki denarów. I tylko przypomnę, że wówczas interpretowałam te karty jako świadome, celowe, planowane, reprezentowaną przez królową, planowane cieszenie się luksusem, przyjemnościami, czerpanie przyjemności z ciężko zarobionych pieniędzy. Te ciężko zarobione pieniądze są widoczne zwłaszcza na ósemce denarów. Tutaj już się cieszymy, napracowaliśmy się i cieszymy się. I w takim zestawieniu ta królowa mieczy mówiła: naprawdę, jeżeli ciężko ci jest samej w sobie, samemu w sobie cieszyć się właśnie taką, dać sobie przyjemność, to to zaplanuj z głowy. Po prostu zrozum, że potrzebujesz tego i zrób świadomy plan. Jutro, pojutrze kupię sobie coś przyjemnego, zafunduję sobie, pójdę na masaż. Tak było w zeszłym tygodniu. W tym tygodniu ta karta wraca. Więc pierwsza rzecz dotyczy powtarzających się kart. Minął tydzień i ta karta 9 denarów wraca w towarzystwie jeszcze cesarzowej, o czym za chwilę. Ale samo takie powtarzanie kart, na pewno osoby, które mają tarota, to się z tym spotykają. Co nam pokazuje? No to, że to zadanie nie zostało wykonane, że tu jeszcze coś mamy do zrobienia, że nie wzięliśmy sobie do serca za bardzo tego przekazu i tarot nie odpuszcza. Mówi, nadal nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, nadal to pozostaje w mocy, albo być może zrobiłaś, ale to jeszcze nie wystarczyło. Jeszcze trzeba kontynuować to. Czyli może być tak, że nawet to zadanie z poprzedniego tygodnia zostało wdrożone, ale i teraz ci się wydaje, hop, no to teraz do roboty, bo ile się można leniuchować, bo ile można się cieszyć przyjemnościami, teraz hop i do pracy. Nie, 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 jeszcze nie. Więc takie powtarzające się karty to naprawdę jest taki dzwonek alarmowy dla nas. Zwróć na to uwagę, coś jest na rzeczy, coś jest dalej koniecznego do zrobienia. Także jeżeli masz właśnie do czynienia z takimi, nawet robisz rozkłady na różne tematy, na to pytanie, na inne pytanie, na inną kwestię, ale widzisz, że cały czas pojawia się jakaś taka sama karta, To zwróć na to uwagę, co to jest za karta, jak ona się ma do twojej sytuacji, po co ona przychodzi, co chce ci pokazać, co chce ci powiedzieć, bo ona jakoś się dobija. Zawsze właśnie mówię, jak pracuję z klientami na sesjach indywidualnych, robię rozkłady na takiej sesji 3-4 i gdzieś jedna karta cały czas się pojawia. To wtedy bardzo, wtedy właśnie to jest ten moment, żeby się zastanowić, co ona nam tu bardzo potrzebuje powiedzieć, pokazać. Być może ta karta w ogóle odnosi się do czegoś innego niż pytający, niż to, o co klient pyta, ale chce być zauważona. Mówi, to na mnie popatrz, tu na mnie popatrz, to jest ważne, to jest najważniejsze w twoim życiu teraz. I wtedy na tym się skupiam i to rozszyfrowuję. Mamy powtórzenie więc, kontynuację tematu z poprzedniego tygodnia, 9 denarów, które w jednym zdaniu można powiedzieć właśnie w taki sposób: cieszenie się uzyskanymi pieniędzmi, bogactwem, luksusem, cieszenie się tym. Zobaczcie, po pierwsze ona jest sama, czyli sama sobie daje tą przyjemność. Sama jest, zawsze mówię, w tym ogrodzie, który sobie stworzyła, który został poprzez właśnie pracę własną, wysiłek własny. To nie musi być praca za pieniądze, ale nawet włożenie jakiegoś wysiłku, jakiś projekt. I teraz jest napawanie się przyjemnością. Denary odnoszą się do materii, ale nie tylko do pieniędzy, także do ciała. Więc też ta karta mówi o przyjemnościach zmysłowych, o daniu sobie luksusu, przyjemnościach, które wiążą, karmią nasze zmysły, nasze ciało, dlatego wcześniej powiedziałam o masażu, nasz wzrok, czyli na przykład kupienie sobie coś, czy pójście do galerii, pójście na spacer natury, żeby pozachwycać się naturą, to co karmi nasz wzrok, nasz smak, jedzenie, gotowanie sobie czegoś przyjemnego, albo jeszcze lepiej, bo tu jest luksus, pójście do restauracji samej, żeby zjeść coś przyjemnego, jakieś wspaniałe danie albo nawet ciastko, nakarmić zmysł smaku. Aż mi ślinka cieknie, jak o tym mówię. Więc na pewno to też jest wiadomość dla mnie. Zapach, może perfumy jakiś sobie kupić. O tym też jest ta karta, o tym rozpieszczaniu różnych naszych zmysłów. I co jest ciekawego, które jakby w tej karcie taki mały symbol, który podkreśla wagę tego, że w tym tygodniu, że to nie jest o pracy. Zobaczcie, ta kobieta na swojej dłoni ma sokoła, prawdopodobnie jastrzębia, sokoła, jednego z tych ptaków, które wytresowanych ptaków, które są bardzo skupione, których cechą charakterystyczną jest umiejętność dostrzeżenia swojej ofiary z wysokiego zlotu i skupienia swojego, one mają świetny wzrok, sokoli wzrok, skupienia się na tym właśnie celu i atak. Ale ten ptak nie jest w pracy. I to jest bardzo ważne w tej karcie. Ten ptak ma zakryte oczy, żeby, bo inaczej nie da się mu przetłumaczyć, bo on nie jest w pracy. Żeby dać właśnie sygnał, że teraz jest czas odpoczynku, a nie pracy. Nie czas skupienia na celu, co ja mam na zadaniu, co zrobić, tylko na odpoczynku. Więc to jest tym naszym zadaniem i ta karta i to zadanie zostaje wzmocnione przez Królową Mieczy. Cesarzową, przepraszam. Królowa Mieczy była tutaj. Chciałam powiedzieć, że zobaczcie, jakby ta cesarzowa przychodzi, ta królowa jakby nie spełniła do końca swojego zadania. Była za mała, nie dała rady w zeszłym tygodniu. Wiesz, teraz przychodzi cesarzowa, która jest ponad wszystkimi czterema królowymi w kartach. Ona jest najważniejsza, to jest wielkie arkana. Więc jakby teraz ta wiadomość jest jeszcze bardziej podkreślona, konieczność tego podarowania sobie tego luksusu i też sama cesarzowa jest synonimem przyjemności, luksusu, troski o siebie, lenistwa, ale w takim znaczeniu takiego nie obijania się, tylko puszczenia konieczności robienia, działania, skupienia się na zadaniu, tylko bycia, wchłaniania przyjemności kontaktu. Właśnie zawsze też mówię, że cesarzowa uwielbia zmysłowe i cielesne przyjemności. Więc ta karta cesarzowa, wielkie arkana, jeszcze bardziej po pierwsze, jeszcze jest takim mocniejszym głosem. Zobaczcie, z tym berłem to już nie ma naprawdę, nie ma przelewek. Mówi, no dalej, rozkazuję ci być, <laughs> rozkazuję ci dać sobie przyjemność, rozkazuję ci, jestem twoją cesarzową i zobacz, jak to się robi. Popatrz na mnie, jak ja się rozsiadam w tych lejących się, te lejące szaty też bardzo są takie wymowne, że to jest miękkość, miękkie ciało, lejące się materiał, kolory takie właśnie zmysłowe, kontakt z naturą, bo też tutaj mamy, tu też mamy ten kontakt z naturą, też być może jakby podkreśla raz, że nakazuje, a dwa jeszcze bardziej wzmacnia. To są w zasadzie bardzo podobne karty, tylko ta jest większa i mocniejsza, bo to są duże arkana. Ta jest trochę mniejsza, ale nie wystarczyła w zeszłym tygodniu, więc wjeżdża nam cesarzowa z pomocą. Mówi, teraz to już naprawdę nie przelewki. Weź sobie, zrób coś przyjemnego. Weź zadbaj o swoją <laughs> przyjemność. No i Tego Wam życzę, żeby zadbać o swoją przyjemność. I ja wiem, że dla wielu osób to nie jest łatwe, bo nawet na moim Facebooku czy na Instagramie pod filmem, krótkim filmem o tych kartach, dwóch kartach, pojawił się właśnie komentarz od osoby, że o nie, dwie leniwe baby. O Jezu, jakie straszne, ja nie wiem, czy dam radę tak poleniuchować. Zobaczcie, żyjemy w takiej kulturze działania, robienia, dowożenia, ciągle bycia produktywną, że naprawdę jest nam trudno odpuścić to nierobienie i sobie na to pozwolić. Na chwilę może sobie pozwoliłaś na chwilę w zeszłym tygodniu, ale to było za mało. To było za mało. To jest naprawdę domaganie się więcej, dania sobie więcej. I ja jestem jedną z tych osób, mi wcale też nie jest z tym łatwo, ale jakby szanuję, że tarot wie lepiej. Moja dusza wie lepiej, nieświadomość nasza zbiorowa wie lepiej, a tarot się pod to podłącza i mówi, właśnie tego potrzebujesz. I być może to jest twoje wyzwanie, być może to jest twój temat do pracy. Pozwalanie sobie na przyjemności, pozwalanie sobie na karmienie zmysłów, na kupowanie przyjemnych rzeczy, na pójście na wystawę, na te rzeczy, na przykład na kupowanie rzeczy, które nie są praktycznymi rzeczami, tylko są takim właśnie tylko po to, żeby było przyjemnie. No jak ty się masz? Zobacz sobie ty, sam, sama. Jak ty się masz z takim niedziałaniem, a rozsiadaniem się w przyjemności? Jakie to jest dla ciebie? Zachęcam do komentowania. Bądźmy w tym razem. Czy dla ciebie to jest łatwe, czy trudne, tak sobie pozwolić na rozkoszowanie się, na bycie cesarzową, na bycie takim w tej przyjemności. Pozdrawiam.